<laughs> Co? Co?
Co tu się... Co tu się k***a
Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale. Słuchajcie, znajduję się w miejscowości Żnin, tak Kamil? To jest Żnin, to gdzieś tam w kierunku tam do Bydgoszczy czy do Poznania, nie wiem, no tak tutaj widzicie. A przyjechaliśmy po co? Tutaj tą piękną tam lawetą, co za mną stoi, bo dorwaliśmy kolejnego gruza, słuchajcie. Kolejny gruz, na który pomysł jest inny troszeczkę, jak te, co mamy te w swoim posiadaniu. Więc co? Kamil, jak Ci się podoba? <laughs> Tak się prezentuje. Zaraz pójdziemy po klucze od tego samochodu, bo...
No, widzę potencjał, tak? Widzę potencjał, tylko że tu no pracy też trzeba zrobić. Nie fajnie, że progi są, to jest najważniejsze.
Gener... Znaczy tak, blacharka w tym samochodzie jest. Podłoga, progi, wszystko jest ok. Z zewnątrz jest, no jest tragedia, ale to Wam tam pokażę później w następnym materiale, tak bliżej się jej przyjrzymy, dlatego że o tu jest właśnie naj, najbardziej, bo on jest po przecierce i tam dwa elementy są trochę w innym kolorze. Chodzi o to, że tym samochodem y, miałem generalnie zjechać, ale poprzedni właściciel, y, który pojechał do domu y, z kierunku tam z Torunia, stanęło to auto, pękł jakiś tam przewód.
Fotele będą bez grzania.
Zaraz sobie zobaczymy, w szczególności y, sam jestem ciekaw, co tam mogło polecieć. Kamil tu już wróży, że zaraz go naprawimy i zjedzie na kołach, ale no nie po to, żeśmy lawetę wzięli.
Widzisz to radio?
O, parę, o, już zobacz.
Widzisz to radio? To już jest moje.
O, już zobaczył radio. Tak, bo tu jest oryginalne radio, słuchajcie, jeszcze B M W i ono pójdzie na pewno do zielonej, żeby tam trochę jakoś się tam bardziej wzbogacić.
Wzbogacić.
I co, Kamil?
No najgorszy jest ten błotniczek, a tak resztę to przyjemy, będzie ładnie.
Pakujemy to? Nieźle.
Nie no, powiem ci, że poddriftowo <laughs> to jak sta. Ale nie, nie, jest spoko.
Tu, tu pod maską jest jeden sześć z gazem, z podtlenkiem gazu, czyli auto takie do przemieszczania, nawet szyber dach ma, zobaczcie.
O, to szybki.
Jest tam, działa.
A widziałeś, gdzie zamontowany jest gaz?
Gdzie jest gaz zamontowany?
O Jezus Maria.
Gdzie? Pokaż, gdzie?
Patrz, jak ładny. Widzisz?
Gdzie?
Za, za tym.
Dobra, idziemy na C P N po klucze, bo tak nie wiem, nie zdążyłem powiedzieć i ten samochód stanął, popsuł się, tak?
No.
I no i przyjechaliśmy po to lawetą, żeby już właściciel tego nie zabierał do siebie, żebyśmy nie musieli potem jechać tam znowu po to auto, więc stwierdziliśmy, że my już lawetą sobie po to y, tego gruzika przyjedziemy.
To jest wentylacja, tak? Zrobiona to taka specjalna.
Tak, tam jest wentylacja. To, a to pokażemy tam później, jak wrzucimy go na lawetę, dokładnie jak to wygląda. A jak jesteście ciekawi, czasami szybciej dodaję informacje na Instagramie, więc tam możecie zostawić obserwacje i na TikToku, więc ci, co na, tam już obserwują, na pewno wiedzą, że już po ten samochód żeśmy przyjechali.
Nieważne, że szpachel pęka, ważne, że bęka.
<laughs> Dokładnie. Dobra, Kamil, chodź, idziemy po klucze i otworzymy maskę, zobaczymy, co tam, co tam się stanęło ciekawego.
Co się zepsuło?
No z zewnątrz taka obgryziona, ale to jest wszystko do roboty.
Obgryziona jest, no. Ale zobacz, z daleka bardzo ładnie wygląda. Ten y, ryjek trzeba po...
I, i, ten, i te wloty powietrza są...
Tak, wloty powietrza, ten ryjek trzeba poprawić tylko.
A te tam ryj, to tam.
No co, ładny samochód.
No taka zmielona z przodu jest.
Cześć, zamknąłem tam to zamknąłem.
Dzień dobry, my po złom. Zbieramy złom.
Dzień dobry.
Dobry.
My po tą B M K.
Po złom przyjechaliśmy.
Myślowo, po złą. <laughs>
Nie, a to panowie z tego, ze szrotu przyjechali.
Tak.
No prawie, tak?
No prawie.
Tak?
Katalizator jest, to już jest do przodu, nie?
A jest?
No.
Nie, no nie ma się co śmiać, bo to słyszałem, że jeden z panów to kupuje to, nie?
Tak, nie ma, nie, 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 nie. To już tam.
Jego pierwsza, ja już mam dwie, tak?
Katalizator to jeszcze tam jest? Tak?
Co?
Ale warte z tej?
Tak, tak.
Z tego modelu? Bo to zależy od modelu, nie?
Zależy od silnika, tam nie wiem, tam z jeden sześć to chyba nie, ale to...
Znaczy, prawda, no W I N to jest ubogi. Tutaj kwestia radia na przykład samo w sobie już jest coś warte, tak?
Tak, jest dużo takich gadżetów.
Bo jest oryginalne.
Dobra.
No tam już mam załatwione z naszym kolegą, także
Dobra, my go pakujemy na lawetę i...
Jedziemy.
kluczyk, no, no róbcie z nim co chcecie już.
Dobra. Dobra, dzięki śliczne.
Buda sama w sobie jak nie jest zgnita, bo on z zewnątrz wygląda tragicznie, ale tam spód jest ok.
Ale od spodu jest ok.
Tam progi są, wszystko na miejscu.
No i to jest... A to jest rzadkość już w tych samochodach, nie?
Tak, nie ma progów.
To już jest... Jeszcze raz?
dziewięć pięć?
dziewięćdziesiąt pięć, no, dziewięćdziesiąty piąty, no.
No to już prawie trzydzieści lat ma to auto, nie?
No.
Ma prawo. Mnie też wszystko już boli po trzydziestce. Tam jest jeden sześć z gazem.
jeden sześć, ale u mnie na palecie już dwa i pół leży.
Więc są plany, są plany, dobra.
Będzie swapowany na dwa i pół.
No zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie.
Możliwe, ale to...
Możliwe. Zobaczymy. Wyjdzie z czasem.
Do widzenia.
Dzięki. <laughs> Widzisz? Ty, ale już może tego katalizatora nie ma.
No.
<laughs> Nie wiem, czy jest, ja żartowałem, że tam jest.
Jest?
Nie wiem, zobaczymy.
Ale gość jaki zainteresowany, nie?
Nie? Ty, może sam się kupić. Dobra, mamy kluczyk.
Tyle.
Aj, jak ja, powiem wam szczerze, jak ja lubię takie przygody, to, to jest masakra.
Otwórz machę.
Centralny ponoć może jest, a zobaczymy.
Ja pierdolę, i co jeszcze tu jest?
Uwaga. Nie ma, to, nie wiem, coś... O, szybka się opuściła, patrz.
No, bo to jest takie...
A!
No powinna się opuścić.
Fotele takie jak u ciebie.
Ty, akumulator jeszcze żyje?
Żyje chyba, bo...
Klikaj to! Panie, otwieraj mi!
Ty, no, oryginalny.
Otwieraj machę.
No. Weź dociśnij. O, poszło.
Chuja poszło.
No poszło.
A?
Nie, jeden zatrzep nie puścił. Czekaj, czekaj. No, szarpnij do góry.
No, teraz. Dalej siedzi jeden.
<laughs> Kurwa, maski nie otworzymy.
Aleś pan... Maszynę, kurwa! Czekaj jeszcze raz.
No, czekaj.
No.
Nie, otworzymy maski, ty, ale ja jako.
Nie, no musisz jakoś otwierać.
Bo ten zaczep puszcza, a tam czym jest?
Trzymaj. Trzymaj kamerę, ja spróbuję szarpnąć.
Jeszcze raz. Jeszcze, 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 ja chcę jeszcze raz. No.
No. O panie, daj mnie to. Daj mnie tego głąba. Trzymaj to to. Ja jedną ręką.
Tak, na pewno. Patrzcie, jaki mądry jest chłop. No.
No i co? Ej ty.
Fajnie.
O kuźwa.
Co?
O panie.
Już.
Mokro tu widzę. Widzę tu mo mokro, zobacz, tu, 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 tu już widzę, że jest mokro.
No. Uhuhu.
Uhu, ciekawe, czy to chłodnica, czy przewód?
Schłodnicę coś zero pewnie.
Ale silniczek, zobacz.
Ach, to musi być.
Panie, podtlenek gazu. Pewnie zero jest. Pasek jest, jest.
Nie, coś tam końcówka.
Coś tam pływa. Skoczysz po wodę?
No.
Parowniczek. Dobra, jakie ładne kieliszki.
Nie, nie jest źle.
Nieźle.
Mówię ci, na taką... Na zabawkę to byś przeszła jeszcze.
To, co z nią zrobimy, to dowiedzie się w następnym, podejrzewam, materiale z niej. Dzisiaj sobie ją zapakujemy na lawetę, zawieziemy do, do Siedlec, bo mamy trochę kawałek drogi. I tam jeszcze na miejscu pewnie sobie pogadamy, ale jeszcze się pośmiejemy z ładowania tego samochodu.
Ty, a tu nie jest od wężyka? Czekaj. To nie jest...
Co, co patrzysz? Co tam patrz?
Tu końcówka, to nie jest od wężyka jakieś?
Co się tam? Nie, tam to coś tam jest tam. Dobra, Kamil, dawaj, leć po wodę. Leć po wodę, dolejemy i wjedziemy ten, a ja lawetę zaraz przestawię.
Dobra. Myślisz, że ci sowianka jej posmakuje?
<laughs> Zaraz zobaczymy, kurwa. Odpaliła ty, plus jest taki, że pali. Tylko lawetę muszę ten, bo to jest górka, muszę gdzieś...
Dobra. Co wlewać?
No w lewo, zatankuj, niech na sucho, zobaczymy skąd leci, może chociaż będzie widać. Tak z ciekawości, bo na całą, całą drogę będzie ciekawość zżerać. Lej do pełna.
Pij, maleńka.
Cisiowianka. Gazowaną wziąłeś?
Nie, nie gazowaną. Co, chciałbyś więcej bąbelków?
Poleci już, patrz. Dobra, dobra, widzę.
To chłodnica jest dziurawa cała.
Z chłodnicy, no, z chłodnicy leci. No dobra, pytanie.
Możesz nagrać ładnie, ja będę lał?
No leci tam, o.
O.
Dobra, nie marnuj wody. Dobra. Teraz pytanie, dlaczego ta chłodnica strzeliła, nie? Bo to jest trochę gorszy temat, bo albo się termostat zaciąć mógł, że zrobiło się ciśnienie, albo w najgorszym wypadku uszczelka pod głowicą pyrnęła sobie.
No.
Też może tak być, ale samochód przejechał dosyć w miarę kawałek od Torunia, więc to jest takie ryzyk fizyk, co z tym samochodem będzie. Czy...
Wiesz, ja mam takie ładne dwa i pół na palecie.
<laughs> Kamil, no wiesz, możemy się dogadać. <laughs> Dobra, pakujemy to na lawety, bo szkoda czasu.
Także
Biedna sika pod siebie.
Gruzika przedstawiłem wam dokładnie w następnym materiale, jak on całkowicie się wygląda i prezentuje się od spodu i w ogóle. Teraz my sobie go załadujemy. Kamil, ładowałeś kiedyś auto na lewetę? Bo ja nie na przykład.
Tak.
Tak?
No, Infiniti musiałem ładować, jak robiliśmy cały silnik.
No, no to. A. No to dobra.
Znaczy on wiecie o własnych siłach, wyciągarki nie trzeba, tak?
No wiedzie, no to nie, nie ten, nie trzeba będzie używać. Dobra, to ty, to ja myślę, że tam zaparkuję, bo tam jest tak pod górkę trochę, to będzie niżej, bo zobacz, tam mi tak stoi teraz bardzo wysoko, będzie ciężko wjechać.
Wiesz, no... Jedziemy nim na luzie.
No co?
Powiem ci? Odważnie.
Odważnie.
Nie, no, tylko ten... To jest najgorsze. Resztę ja nie widzę problemu, tak?
Reszta to ma takie, wiadomo, no to jest dziewięćdziesiąty piąty roczek.
Ten silnik ile to może kosztować? jeden sześć, no.
Oj tam.
W najgorszym przypadku, tak?
Było najgorzej.
Bo będzie silnik do...
Ale co silnik? No jeżeli uszczelka pierdzielła, no to tam palicho z tym, to się zrobi.
No.
No najgorzej tutaj, tak jak widzicie, ten błotnik był robiony, a tu miało to obcierkę jeszcze, więc poprzedni właściciel założył, żeby dało się tym jeździć w innym kolorze w ogóle błotnik drzwiami. No i tu, tutaj już jest ten. A jest tu, jest tu coś?
A nie. No, w korek wlew wstydu.
O, patrz, tu jest, tu jest korek wstydu.
No to nie widać, żeby szpachlet było tak więcej.
Ojej, no coś mogła mieć w przeszłości, no zobacz. Patrz jak ładnie, mam chęć oderwać aż.
No.
O, no zobacz, no, no troszeczkę tam
Nie, to nie ma źle.
nie ma źle, no.
Nie ma źle. To się...
Ile tu, milimetr?
Tu milimetr. Może do konkursu ją.
To naj, najbardziej mnie wkurza, że są te, te listwy, a te listwy są, słuchajcie, bardzo, bardzo, ale to bardzo drogie, jeżeli chciałoby się wymienić.
A sprawdzałeś już cenę?
No z tego co widziałem, to chyba, nie wiem, siedemset złotych coś tam kiedyś tam coś mi się rzuciło w oczy. sześćset.
Ile?
No.
W sobie to taką się znajdzie, taką uniwersalną.
Nie, ja już mam pomysł, co na to się, co się z tym zrobi. W środku kurniczek, bardzo mnie to cieszy. Podsufitka widzę, jak ładnie wisi. Radio działa, Kamil, cieszysz się?
Ty, a masz wszystkie elementy? A czekaj, weź, on, on otwarte jest?
Otwarta, no.
O, korek wstydu tutaj jest. Wiesz, że jak są jakieś ładniejsze stylnie kanapy, to ja zabiorę.
No ci kuźwa zabiorę, ty, ty, synek.
Ale tu musimy do kolegi napisać z tym.
Tak, tutaj mamy już sprawdzonego, ale nie będziemy jej na czarno robić.
Nie? Nie, możemy nawet nas...
Będzie tak jak, tak jak jest.
Tak jak jest, tylko żeby okleił to ładnie, nie? Ale nie wiem, czy wtedy nie lepiej będzie kupić takie, wiesz, pewnie za grosze będą sprzedawać ludzie.
Całą tą. No, tylko że tu jest szyberdach, nie?
Całą tą, no.
No to będzie trochę to inaczej.
Ty?
Co? Skąd?
A nie, to jest przedlift chyba, nie?
Przedliw to jest, no. A co ty myślałeś?
To nie będzie mi pasował. Myślałem, że ci zabiorę.
A ty spadaj, kuźwa, ty, to, to nie jest samochód na części dla ciebie.
A po co to kupiłem?
A po co ty, kuźwa, zobacz, dowiecie się, po co ja to kupiłem, dowiecie się.
Ale ten dzyndzelek jest taki, o, zobacz, jaki zmęczony.
No, trzeba, trzeba naprawić, no.
Ciekawe, czy można dokupić. Jaki on ma przebieg?
Jest tam kluczyk?
No.
Mhm. I co?
Oli serwis.
O trzysta czterdzieści trzy, dobrze widzę?
Ja nic nie widzę. A teraz widzisz?
No, trzysta czterdzieści trzy tysiące. Panie, to dopiero dotarty samochód.
To młody samochód, to on z fabryki wyjechał.
Młody samochód jest. No.
Ty, gaz jest full. Hmm?
Gazu jest full?
Gazu jest full. A ile paliwa było?
O, tam to, to.
A, klasyka, klasyka jeden sześć, te sprawy.
Klasyka. <laughs> Dobra.
Ty, a ręczny...
Działa?
No chyba działa.
Działa. Dobra. Dawaj, idziemy to ładować. Ustawię tam lawetę i ten. I pakujemy. A się kurwa.
No ja, ja tu mi...
W swoim żywiole.
Tu mi dobrze.
<laughs> Ty B M-iarz, kurwa.
Ty, ale inaczej wyglądają te. Może były inne, albo to takie wymiany.
Co inaczej wygląda?
Ja mam takim z przedziałkiem miałem, wiesz?
Te?
Może chyba, że to poliw był taki z przedziałkiem, nie? Na dwie lampki.
A u ciebie szybki z tyłu się otwierały?
Albo to wymienione jakieś LEDy śmieszne. Ty, a patrz, tak, je, je się tak samo otwiera.
O, ledy są.
Ty, a próbowałeś?
Działa, działa. Widziałeś pan?
Panie.
No już do przodu. Dobra.
Tak, zaraz ci padnę. Dobra, dobra, jeszcze.
Bawimy się dalej. Lawet. Dobra, to i tak podjadę, to wtedy się...
I tak na szerokość będzie trzeba, nie? To stań tak przed.
Tak, ustawić, nie? Dobra, to idę po nią. Ale idzie!
O. Dobra.
Zobacz, czy tam blisko jeszcze mogę?
Jeszcze możesz trochę, no. Dawaj. Dawaj. Jest git. Hamuj za... Powiem ci tak... Poszło.
<laughs> Ja na ręcznym chciałem wjechać, kurwa, by sprzęgło spalił.
Ja mówię, co ty takiego wiesz...
Nie chciała wjechać, kurwa.
Co tak dusi, co ona tak dusi?
Dobra, rękawice trzeba zakładać i pasy.
Bo wiesz, ty tak zacząłeś wjeżdżać, ja mówię, tam już pół koła.
Ale ja kurwa. O, możemy, patrz, podłogę zobaczyć bardzo ładnie.
Jak ci na łeb spadnie teraz.
Nie no, na ręcznym. Ty, ty to widzisz?
To w miarę to zdrowe.
Ty zdrowe to to jest.
Nawet dyferek patrz jak pomalowany, nie?
Ale yy, wydech chyba Katanima firmy, co?
Nie, no co ty, oczywiście, że nie.
Co? Jest tam kat? Nie ma, kurwa.
Nie, co ty. Dobra, trzymaj, pakujemy to te i zakładamy.
Dobra. Dobra, my sobie ten, zaraz ją pozapinamy i za chwilę się słyszymy.
Kurwa, mogłem się ubrać na jakiś wyjazd taki przyjebany.
Kamil, zmęczyłem się, ci powiem.
Ech, dobrze było, siedzi. Byleby nie spadła, tak?
Siedzi, jest tam, zobaczcie, wje, wjechała.
Myślę, że chcesz zostać szybko gwiazdą, to niech komuś to zleci na, na maskę.
Nie no, może nie. Mamy zapięte, zobaczcie, jak się prezentuje. Chodź, pokażemy chwilę z bliska i, i jedziemy, jedziemy.
Dopiero wsiadł.
Oła, głupi ręczny. Dobra, siedzi bunia.
Ty, a włączyłeś mi ten ten?
Ta, włączony tam masz.
O.
Powiedz coś.
Dzień dobry.
Widać, widać. Ojo, jest i ona. Zapięta, myślę, że nam nie spierdzieli. Kupę, kupę roboty, słuchajcie, będzie przy tym, przy tym samochodzie, żeby ją tam przyciemniane lampy, nie?
Lampy przyciemniane, te sprawy.
Kuźwa, ale kto to kiedyś musiał zrobić. Masakra. No i najgorsze, tak, o teraz możemy wam pokazać.
Ty.
Tutaj ten oto błotnik. Szpachli nawalone jak to na prawilnej B M W.
No.
I tutaj jest dziureczka na progu. Tu je, jedynym w tym miejscu. A tak to jest wszystko jest ok już resztę, więc tu będziemy to reanimować. Nie będziemy progu, Kamil, kurwa, wymieniać. Nie, nie mam zamiaru.
Nie, nie.
No i będziemy malować ten, tak żeśmy szybko tutaj pogadali, że zrobimy to w ten sposób, że będzie polakierowane to.
Tu jeszcze żyje. Tak, chyba się nie będzie... Chyba że znajdziemy jakoś tanio elementy, tak?
Tanio elementy, no.
No bo fajnie by było to znaleźć przed lifta.
Tak, bo tutaj jest poliftowy błotnik.
To samo co u mnie w kupecie. Jedna śrubka inna, druga inna.
No nie wiem, jakieś fatum. Jakieś fatum, co?
To te kupety tak, kupety tak mają, zależy z której strony bita.
<laughs> No i nosek trzeba będzie załatwić. Na pewno. No dobra, no. Może ją uratujemy, Kamil, przed wyginięciem.
Nie, no myślę, że nie ma takiej tragedii, tak? Bo tutaj...
No to najgorzej, nie? Tutaj ładnie, zobaczcie, o, odkleić to?
No dawaj, no i tak będziemy to robić. Nie ma źle, zobacz.
A, ale jest, jest blacha.
Jest ukryte.
<laughs> Można. To, to jak pójdziemy po lakier, to yy, na próbkę damy.
Zdrowo.
Zdrowo. Jest wyzwanie. Jest wyzwanie, słuchajcie, więc...
No wiesz, blacha żyje, także tam nie ma.
Żyje?
No zobacz.
No zostaw już, bo zaraz tam. Nie no, nieźle, no. Jak nie, to się wytnie, spawa. Dobrze jest.
Ja już drugi raz się nie podejmuję. Także.
<laughs> Jesteśmy...
Jesteśmy kwita. Ja po twoją kupetę, ty po moją, już jesteśmy jeden jeden. Koniec imprezy.
Koniec imprezy.
Ja już się tak nie bawię.
A. No tu jest bieda, nie? Słuchajcie, no. Jeden sześć z gazem. Jeszcze nie wiadomo, co z tym motorem tam się stało. To będzie ciekawostka, zagwozdka. Ale najpierw ją usprawnimy mechanicznie, żeby zaczęła jeździć o własnych siłach, a potem się będziemy bawić tutaj z nią.
Ma, masz trochę kleju?
Zostaw, bo wypadnie teraz, to już to wyjmie. Będziemy jechać jeszcze kogoś w szybę jebnie. No już nie, nie rób tak. I tak jest strach, że pod wpływem pędu <laughs> zgubi skórę trochę. O, jest środek.
To będzie, osiągnie najszybszą prędkość, jak kiedykolwiek jechała, to będzie na tej lawecie.
Dobra, słuchajcie, jeśli, jeśli jesteście ciekawi losów tej skorupy dosłownie, to zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia tam też obserwacji na Instagramie, bo tam już kto to obserwuje, to już wie, co się święci trochę, trochę wcześniej. Więc co, do zobaczenia następnym razem. Teraz same B M W.
Teraz tylko to nam współczuć jest.
Współczuć, tak, możecie nam współczuć. Napiszcie w komentarzu, jak nam współczujecie, nie?
<laughs> Jak bardzo.
Masakra. A przed nami z powrotem pięć godzin jazdy.
Ale wiesz, że ty mi ją dużo bardziej opisywałeś, że to jest...
Co?
Że to jest ta jedyna.
No to, to jest ta jedyna. No zobacz, jaka ładna. Ja nie lubię łatwej drogi. Można kupić za piętnaście całą. I też będzie poszpachlowana.
Dobra, zrobimy.
Damy radę, nieźle.
Panie, jak, jak z fabryki będzie.
Ara, trzymajcie się do następnego.